Temat odwaga, który nam towarzyszy w tym roku na Exodusie Młodych, pozwoliliśmy podzielić sobie na odwagę w konfesjonale, o którym dzisiaj już mówiliśmy, którego dotykaliście. Chcę wam powiedzieć, że jesteście bardzo odważni, że tam zaglądacie. A dzisiaj krótka myśl odwagi ja jestem w Eucharystii. Kilka lat temu, kiedy pracowałem w Zamościu, taki prosty obrazek, który mi dał dużo do myślenia. Wieczorem pan kościelny musiał wyjechać. Poprosił mnie ksiądz proboszcz, żebym otworzył kaplicę w kościele. Otworzyłem tą kaplicę. Przy wejściu do kaplicy stały dwie bardzo pobożne panie z kółek różańcowych, które się schodziły na różaniec i podchodzi trzecia i mówi: słuchajcie, co wy tak stoicie, czemu nie wchodzicie do środka? A jedna z tych pobożnych mówi: nie wchodzimy, bo tam nikogo nie ma. Ja wiem, że to jest tylko gra słów, ale bardzo ważna rzecz. Nie wchodzę do kościoła, bo jest pusty, bo tam nikogo nie ma. I to jest dramat nasz. Tak jak mówię, można być w różnym ruchu, można jeździć po wszystkich rekolekcjach, po spotkaniach młodych po całym świecie, a przyjść na Eucharystię i powiedzieć, tu nikogo nie ma. Jeszcze się nie schodzimy, bo tu nikogo nie ma. I to jest nasz dramat, w którym przegrywamy. I dlatego dzisiaj odwagi, ja jestem w Eucharystii, jestem w tym miejscu. Wielokrotnie, kiedy zaczynam mszę świętą na ślubach, a zazwyczaj kazanie, tutaj mniej więcej przy okolicy ołtarza się pan kamerzysta kręci. Sporo gości, śluby, wiecie, są różne, raz jest mniej, raz jest więcej, to zawsze zaczynam mniej więcej tak na kazaniu, mówię, słuchajcie, wiecie, co mnie najbardziej na ślubie na mszy świętej denerwuje? Wtedy się kamerzysta zatrzymuje i mówi, przepraszam, ja nie nagrywam. <laughs> Ma trochę stresa ten kamerzysta. Mówię, nie o kamerę mi chodzi. Proszę Państwa, na ślubie, kiedy udzielam tego ślubu, jeszcze jak po mszy świętej ludzie przychodzą, mówią, o, ale piękny ślub, w ogóle świetnie, ksiądz kazanie powiedział i coś tam, nie? Ja mówię, to jest takie wszystko smutne, dlatego że wszystko na tej mszy świętej robię sam. I mamy nawet takie programy w telewizji, super tata, super mama, nie? Super siostra, super ksiądz, coś tam sobie dodajemy. Ale jesteśmy sami i to jest dramat. To jest dramat. I dlatego odwagi ja jestem w rzeczywistości Eucharystii, bo zobaczcie, w tej, w tym wydarzeniu w Eucharystii odwagi ja jestem, ta świadomość, że On jest, a On z tego miejsca przychodzi na codzienność, na nasze życie. Przypomina mi się takie wydarzenie rok temu, kiedy zacząłem pracę w Hrubieszowie.
Nie ukrywam, że wcześniej jeszcze, kiedy głosiłem w różnych parafiach rekolekcje, kiedy jeździłem, to obserwowałem taką rzecz, że jak się jest w parafii, a ma się kaplice dojazdowe, na przykład jakąś wioskę, gdzie księża w niedzielę jadą, odprawiają mszę świętą i tak czasami patrzę w tej kaplicy, ani ministranta, tak to różnie jest, wygląda. I Pan Bóg mówi, tak to wygląda, nigdy nie miałem kaplicy dojazdowej. W tym roku w Hrubieszowie, kiedy zacząłem pracę, tam jest taka kaplica, Wolica Brodzica się nazywa. Pojechałem tam na pierwszą mszę świętą, no i oczywiście się rozglądam, czterdzieści osób w tej kaplicy, msza święta i tak po mszy świętej mówię, słuchajcie, tak wszystko ksiądz sam odprawia. I wpadłem na pomysł, ponieważ tam było kilku chłopców na tej mszy świętej, że przygotuję ich na ministranta i ci chłopcy zostaną ministrantami, wiecie? I po mszy świętej tych chłopaków zwołałem do zakrystii, poprosiłem chwilę rodziców, powiedziałem, mówię, słuchajcie, szybki kurs na ministranta i do pasterki, do Bożego Narodzenia będziecie przy ołtarzu księdzu pomagać. Chłopaki takie oczy szerokie, oczywiście szybciej wyszli niż weszli do tej zakrystii, a jeden pan stoi przy kaplicy, potem ja wychodzę, a on ręce złożone i mówi tak, i co? I młody przyjechał i się rządzi? I co ksiądz zrobił? Pierwsza msza i już ksiądz pogonił tych chłopców, tak? A myślę, no ładnie, za tydzień się w sobotę z nimi umówiłem, przyjeżdżam pod tą kaplicę, patrzę się, stoi trzech. A zza kaplicy wyskakuje kobieta i mówi, że księdza, dobrze, że ksiądz przyjechał, te bandziory, te skurczybyki, mówi, krzyż ukradli. A widzi ksiądz tam to pole? Jak się przygląda, mówi, widzę tam jakieś zawalisko, nie, cegły się rozpadły. Ze sto metrów od kaplicy w polu był taki e, rzeczywiście krzyż wybudowany, może jeszcze w czasach wojny, to wszystko się zawaliło. No i wołam tych chłopców, mówię, chłopaki, jak to było, nie? Taki najmniejszy Kuba podchodzi, zębów z przodu nie ma, on mówi tak, proszę księdza, oni kradli, ja pilnował. <laughs> Rzeczywiście przytargali ten krzyż z tego pola na, na przystanek, postawili go na przystanku i na złom go chcieli sprzedać, nie? Na złom chcieli sprzedać ten krzyż. Potem się fajnie to skończyło, rodzice wymalowali. Krzyż trafił w dobre ręce, a słuchajcie, wieczorem, było to we wrześniu rok temu, odprawiam mszę świętą, siedzę sobie na mszy świętej wieczorem, a tu mój ksiądz, kolega, odprawia mszę świętą i mówi tak, dzisiaj jest podwyższenie Krzyża Świętego. Oni w podwyższenie Krzyża Świętego krzyż ukradli. A wiecie, kiedy się to wszystko działo? Działo się to wszystko w Eucharystii. To na mszy świętej Bóg zaczepia. To na mszy świętej Bóg zaczepia człowieka. A jak tylko postawisz w życiu na mszę świętą, od razu będziesz miał problemu. Problemy. I po co ksiądz, i co, i po co, i na co. Kochani, od mszy świętej generalnie wypływa kapitalna rzecz. Nie jest my tu, a wy tam.
Nie ma czegoś takiego. Jeden z naszych księży pracujący w diecezji, jak byłem studentem, wziął kiedyś, mniej więcej jak zaczął, na oazie to było, pamiętam, zaczął mówić kazanie w czasie mszy świętej, powiedział tak. Wziął Pismo Święte do ręki, powiedział tak. Tu jest ideał i tu za chwilę na tym ołtarzu jest ideał do naśladowania. A za moimi plecami, po lewej, po prawej, tam i za namiotem, tam gdzie chcecie się obrócicie, popatrzycie, jest codzienność życia. A tu i tam jest ideał do naśladowania. A tak się spodobało, że Pan Jezus dzisiaj chce nam dać, mówi o tym Ewangelia Mateusza w przypowieści, Panu Jezusowi się spodobało, żeby dać każdemu z nas wedle Jego uznania. Bo to jest totalnie niesprawiedliwe, żebyśmy, patrzcie, jedni dzisiaj od jedenastej pracowali, drudzy od piętnastej po południu, jedni od rana pracowali, a jedni dopiero dołączyli wieczorem, nie? To jest nie fair. A Pan Bóg mówi, dlaczego złym okiem patrzysz na to, że ja jestem dobry? Zobaczcie, z Eucharystii nabywacie dobroć. To, co mówiliśmy sobie w konferencji, idziesz do konfesjonału, wzmacniasz ducha, którego nie widzisz, a ciało to wyraża. Eucharystia wzmacnia dobro w, cie, w tobie, daje ci dobre natchnienia. Przychodzi mądre słowo, przychodzi wspólnota, przychodzi wydarzenie życia i Pan Bóg daje takich wydarzeń mnóstwo. Kochani, na koniec powiem wam takie wydarzenie, które narododziło się właśnie poprzez konfesjonał, poprzez Eucharystię, poprzez dobre miejsca, poprzez właśnie takie spotkania młodych, jak my mamy w naszej diecezji. Już nie pamiętam, czy to rok był dwa tysiące ósmy czy, czy siódmy, ale powiem wam o takim ryzyku waszych rodziców. Ja nie wiem, ile osób tutaj na tej mszy świętej, na tym Exodusie młodych przyjechało z tego, że mi babcia zapłaciła kasę. Czy mi rodzice dali te pieniądze? Może dobry wujek, nie wiem. Kto zaryzykował i dał wam sześć dych i mówi, jedź na Exodus. Może sami sobie zapracowaliście, nie, nie wiem, ale może są osoby, które dostały. Natomiast na jednym spotkaniu młodych w Medjugorje, pamiętam, siedzę sobie tak jak dzisiaj na krześle pod kościołem, spowiadam i patrzę, stoi takich trzech chłopaków, nie? Ale się łokciem eliminują, bo jeden drugiego wygania do spowiedzi. Ty pierwszy, ty pierwszy, nie? W końcu ten pierwszy wychodzi i mówi, przy księdza zaznaczam, ja nie do spowiedzi, ja chciałem księdzu powiedzieć taką rzecz, nie? Podzielić się takim wydarzeniem. Otóż w Polsce, pochodzę z Polski, moja mama na osiemnaste urodziny, przychodzę ze szkoły, rzucam ternister, ona w kuchni kopertę mi daje. A ja mówię, dzięki matka. Macam, mówię, z pięć stów jak nic. Ale wkładam w tylną kieszeń, a mama mówi, zobacz. Ale ja mówię, mamo, dzięki. Ale ona, zobacz. No to ja patrzę, otwieram tą kopertę, tam jest napisane mniej więcej tak. Pielgrzymka z kółek różańcowych do Medjugorje. A mi szczena opadła, mówi, no zabiję tą matkę. <laughs> Kółka różańcowe, ja na pielgrzymkę, no, no w życiu, na festiwal młodych, a w życiu tam nie pojadę, nie? Wkurzył się i poszedł do pokoju mamie, tak nawciskał, kobieta się rozpłakała. Rzucił tą kartkę, z kumplami się umówił, wypił sobie wieczorem dwa browary, przychodzi do pokoju, włącza muzykę, mówi, żeby odreagować, bierze tą kartkę jeszcze raz, czyta, tam jest napisane tak. Pielgrzymka z kółek różańcowych z jakiejś tam parafii do Medjugorje, Festiwal Młodych, a tam jest napisane w planie, plan, czyta dwa dni nad Morzem Adriatyckim. Tak sobie myśli, kurde, za darmo dwa dni. Miał siłę przekonywania. Mówi, że księdza, namówiłem dwóch moich kumpli, rodzice mają majętny, kasę im zapłacili i jechaliśmy do Medjugorje. Jak się babcie na różańcu modlili, to my browarki. Jak babcie skończyły, to my śpimy. I tak dojechaliśmy. Pani przewodniczka dała nam wizytówki i mówi, dzisiaj wieczorem zapraszam was na Eucharystię, na mszę świętą. Oczywiście pani nas zaprosiła, a powiedziała, że tam jest taka góra, nazywa się Kriżewac i my sobie tam na tą górę poszliśmy, kupiliśmy po dwa piwa w plecach, pożyczyliśmy latarkę od gospodarzy i poszliśmy. I mówi ten młody chłopak, kiedy szliśmy na tą górę, zobaczyłem człowieka, który leżał na skałach, nie? Był to Chorwat miejscowy. Trochę języka angielskiego, trochę rąki się dogadaliśmy, żeby nie przedłużać. Facet mówi, leży brudny i w ogóle ryczy. Ja nigdy, mówi ten młody chłopak, nie widziałem mężczyzny, który płakał. Mój ojciec nie płakał, nauczyciele w szkole, no nie widziałem, nie? I zobaczył tą latarkę, że my mamy i poprosił, wyciągnął z kieszeni euro, chciał nam zapłacić. I powiedział, że on dzisiaj tam na tą górę musi iść, on tu nie zejdzie z tej góry, on się będzie kłócił. Poszliśmy z nim, facet leżał pod tym krzyżem, płakał. Potem schodzi i patrzy na nas i mówi tak, w waszym wieku mam syna. Jak radę, ja jadę rano do pracy, to mój syn jest narkomanem i on chodzi po ulicach, wyrzuciłem go z domu, ze śmietnika żarcie zbiera i w ogóle. A potem nam zaproponował, że nas podwiezie. Oczywiście nie byliśmy ufni, nie? Ale kiedy zeszliśmy z tej góry, zobaczyłem takie nowe B M W, taki samochód. Ja w życiu w takim nie siedziałem. Przy księdza z ciekawości wsiadłem do samochodu, facet nas zawiózł na stację paliw, kupił nam jedzenie, na drogę dał nam jeszcze jakieś tam jedzenie. I mówi tak, ten młody chłopak. Proszę księdza, pojechałem do Medjugorje, mama zaryzykowała na osiemnaste urodziny. Nawci-, nawciskałem matce, a ten facet, który miał tego syna narkomana i mówił o swoim synu, tak naprawdę, wie ksiądz, mówił o mnie. Bo ja w Polsce impreza, alkohol, spokojnie, seks, spokojnie, ja już narkotyki biorę. Ten facet mówił o mnie. I dlatego ja podszedłem księdzu to powiedzieć. I ten chłopak nie przyszedł do spowiedzi. Mówi, proszę księdza, zaznaczam, ja nie do spowiedzi.
A potem od tamtych krzeseł wracał do Polski inny. Odwagi on jest w Eucharystii, a Eucharystia po pierwsze to jest słowo, które cię szuka. To jest On, ale to jest człowiek. Zobaczcie, za chwilę będzie piękny moment. Jezus z Eucharystii wejdzie pośród was i będzie was karmił. Wiecie, czego mi zawsze brakuje? Jak wracamy po takich spotkaniach, po pielgrzymkach do domu, do swoich parafii i potem po jakimś czasie słyszę, nie chodzę do kościoła i ja wam to mówię, nie ma przykazania w dekalogu, masz chodzić do kościoła. Dzień święty święcić. Jezus w twojej parafii, w mojej w Hrubieszowie przychodzi pięć razy w niedzielę. Chce ci się raz przyjść na spotkanie z Nim? To jest, to jest takie po ludzku nie fair. On przychodzi do nas, a my do Niego nie przychodzimy. Na koniec to zdanie, które mi gdzieś tam zostało, wiecie, to zdanie, które jeden ze studentów kiedyś wypowiedział, przygotowywaliśmy Misterium Męki Pańskiej, a jeden ze studentów mówi, wie ksiądz, co mnie tak rusza? To jest ogród oliwny, jak Pan Jezus powiedział do Piotra, kurczę, jednej godziny nie mogliście czuwać ze mną. Jest niedziela, czterdzieści pięć minut nie mogłeś czuwać ze mną? Żeby cię to zdanie kiedyś po śmierci nie zaskoczyło. Jednej godziny nie mogłeś czuwać ze mną.